Dzień dobry, a w sumie raczej dobry wieczór. Jest 15:01. Idziemy na romantyczny spacer o zachodzie słońca na bardzo mocną, produktywną rozkminę na temat zdrowia. Ostatnio mnie chwilkę nie było. Słuchajcie, nie było mnie chwilkę, ponieważ nie zrobiłem sobie zapasu filmów i się trochę rozchorowałem. Musiałem odwołać pacjentów z całego tygodnia. A chyba jednak trochę za dużo rzeczy miałem i mnie przy okazji te przemęczenie spowodowało, że byle przeziębienie mnie tutaj rozłożyło. Znaczy nie czułem się źle, ale specjalnie nie chciałem zarażać moich pacjentów, którzy przychodzą do mnie w mega kiepskim stanie przebodźcowania i po prostu bardzo łatwo ich zarazić. Więc dla bezpieczeństwa zostałem sobie w domu. Ostatnio buszowałem sobie w internecie, no wiadomo, troszeczkę czasu było. No znalazłem taki, wiecie, prozdrowotny wyjazd. Znalazłem informację o takim fajnym wyjeździe, gdzie było sporo wiedzy o zdrowiu, sporo treningu, ćwiczeń, autoterapii, jedzenia zdrowego, uczenia się gotowania, dowiadywania się tego, jak po prostu utrzymać się w dobrym stanie i po prostu iść do przodu. I takie wyjazdy są fajne. Prawdopodobnie w przyszłości też coś takiego będziemy organizowali, ale oczywiście w komentarzach dużo różnych skrajnych informacji, tym, że wow, fajnie, tak, jadę, super, czekam na coś takiego i tak dalej. Ale też pojawi się informacje, że ojej, jak drogo, zdrowe i długie życie tylko dla bogatych. Czy oby na pewno tak jest? Czy rzeczywiście długie, zdrowe i szczęśliwe życie jest zarezerwowane tylko dla bogatych? To jest nasz dzisiejszy temat. Niestety albo na szczęście fakty temu przeczą, bo nie wiem, czy słyszeliście, są takie miejsca na świecie jak Blue Zone. Jest to 5 miejsc na świecie, gdzie średnia długość życia jest najdłuższa i ludzie wiodą tam mega szczęśliwe życie. Z tych 5 miejsc miałem okazję być w jednym. Jest to grecka wyspa Ikaria i powiem wam, że jak na tej Ikarii byłem, to tam nie było widać tego bogactwa, prestiżu, splendoru. Bym powiedział, że wręcz przeciwnie. Ludzie tam nie mają specjalnie dużo. Pozostałe strefy Blue Zone, oczywiście nie znam ich na pamięć. Wiem, że jest jeszcze wyspa we Włoszech Sardynia. Nie byłem tam jeszcze, ale wybieram się. Ale mam jeszcze Loma Lindę w Kalifornii, Nicoję na Kostaryce i Okinawę w Japonii. Te miejsce oczywiście charakteryzują się tym, że jest tam stosunkowo ciepło.
Więc to nie jest to, co u nas. Ale nie to jest najważniejsze. Są to też miejsca wyspiarskie głównie, gdzie jest dość podobny sposób żywienia, ale mamy taki kumpelski spacerek w parku. Tak też się czujcie. Ja też was tutaj tak traktuję, pogadamy tak z ziomkiem. I teraz tak. To jest, słuchajcie, to nie jest jakby zdanie i myślenie wyrwane w ogóle od czapy, dlatego że dużo osób ma takie myślenie, że zdrowe, długie, fajne życie jest zarezerwowane dla osób, które mają kasę. I jest to nic innego, po prostu wymówka, że ja nie muszę dbać o swoje zdrowie, no bo jestem biedny, nie mam pieniędzy i po prostu to jest dla bogaczy. A ja po prostu będę sobie cierpiał, będzie mi bolało, bo taki już jest mój los. A okazuje się, że fakty są przeciwko nam. Dlatego, że może powiem wam, słuchajcie, zacznę od tego, jak to było na Ikarii, bo temat Ikarii zgłębiłem, będąc tam wczytałem się w te źródło różne ciekawe rzeczy i sytuacja wyglądała następująco. Otóż byli sobie Grecy, którzy po wojnie zostali w Ameryce, tam się dorabiali, no i później przyszedł czas emerytury. No i część Greków jedna została w Stanach Zjednoczonych, a druga część Greków wyjechała, z powrotem wróciła sobie na swoją wyspę, na Ikarię. I oczywiście oni sobie pobierali emeryturkę ze Stanów Zjednoczonych. No i się okazało, że pobierali tę emeryturkę 10 lat, 20 lat, <clears throat> 30 lat, 40 lat. No i tak sobie po prostu te agencje ubezpieczeniowe ze Stanów mówią, kurde, robią nas bambuko. Na pewno już po prostu poumierali, bo przecież ci Grecy, którzy zostali w Stanach Zjednoczonych, oni już dawno poumierali i prawdopodobnie rodzina tam wykorzystuje bogate Stany Zjednoczone i cały czas tą kasę po prostu chce dostawać i pewnie sfingowali to wszystko, więc trzeba wysłać tam naszych agentów i zobaczyć, co się dzieje. No i ci agenci pojechali na tą wyspę Ikarię i okazało się, że tych osób na przykład nie ma w domu, bo pracują w polu. 90- i 100-latkowie pracują w polu, są aktywni, mają się świetnie. No i się okazało, że kurde, coś jest nie tak. Dlatego, że Grecy, którzy zostali w Stanach, pomierali, a ci nie pomierali, więc w czym tkwi sekret ich długowieczności? Ciekawe jest to, że tutaj nie można było za bardzo zwalić na geny, dlatego że Grecy, którzy zostali, już ich nie ma, a Grecy, którzy wjechali, dalej są i mają się w ogóle świetnie. Wiecie, nie to, że po prostu oni długo żyją, oni żyją długo i są naprawdę w dobrym stanie. Są mega szczęśliwi jako 90-latkowie. No i zaczęto badać sobie tych Greków, co w ogóle oni robią takiego, że po prostu mają się w takim świetnym stanie. I okazało się, słuchajcie, że wszystkie rzeczy, które robią, są praktycznie dostępne od ręki. Są praktycznie bezpłatne. Może po prostu każdy je wziąć i każdy je wykorzystywać. I myślenie, żeby po prostu brać od tych ludzi właśnie z tych niebieskich stref styl życia i przekładać go do naszych domów jest świetną opcją. Po pierwsze, okazało się, że oni są po prostu aktywni fizycznie, więc spontaniczna aktywność fizyczna, nie uprawiają specjalnie sportów, ale pracują w ogródku, dużo spacerują, pływają, mają górskie wycieczki, wyprawy, więc po prostu dużo spontanicznej aktywności to jest to, co możecie zrobić zawsze. To jest to, co możecie zrobić tak jak ja teraz po prostu. Jestem trochę przeziębiony, ale czuję się naprawdę fajnie. Wyszedłem sobie z domu i po prostu robię sobie spacerek w parku. Nie będzie mi kilkanaście minut, dotlenię się, automatycznie będzie mi się lepiej funkcjonowało. Druga opcja jest taka, że oni po prostu dużo odpoczywają. Mają siestę w ciągu dnia, starają się sypiać nocą, dobrze sypiać nocą, wstają troszeczkę później. Ogólnie są zsynchronizowani z cyklem okołodobowym. Jest to bezpłatne. Możecie chodzić wcześniej spać, wstawać wcześniej, sypiać dobrze. Oczywiście może się okazać, że mieszkając w trochę innym miejscu, które jest trochę bardziej nas przebodźcowuje, jak taka duże miasto Warszawa, trzeba się troszeczkę bardziej postarać. Nie jest takie proste, bo być może będąc na przykład na wakacjach, wysypialiście się, będąc w domu nie wysypiacie się, ale naprawdę, słuchajcie, da się o to zadbać. Unikanie światła niebieskiego, jedzenie w odpowiednich porach, nasłonecznianie się w ciągu dnia, wyciszanie się wieczorkiem, nawodnianie się w ciągu dnia, jest naprawdę dużo rzeczy. Możemy, słuchajcie, poruszyć te tematy. Możemy poruszyć tematy optymalizacji snu, czyli co zrobić w ciągu dnia i w nocy, żeby się dobrze wysypiać. Jeżeli chcecie oczywiście taki materiał, dajcie mi znać w komentarzach, będziemy z tym materiałem lecieć, bo oczywiście będziemy się dowiadywać często, więc mamy na to przestrzeń. Trzecia rzecz, słuchajcie, trzecia rzecz to są relacje. To są dobre relacje z innymi ludźmi, czucie się potrzebnym wśród społeczeństwa, pełnienie jakiejś roli, nawet w starszym wieku, to jest coś, co powoduje, że my jesteśmy szczęśliwsi, że nasz układ hormonalny działa lepiej, że po prostu jesteśmy zdrowsi i sprawniejsi i nam się po prostu chce żyć. Samotność jest straszną rzeczą. Relacje oczywiście są za darmo, <laughs> dlatego że dobrej przyjaźni, miłości, kumpelstwa nie da się kupić, ale trzeba włożyć inną walutę. Inną walutę, która jest mega ważna, która jest nawet ważniejsza niż pieniądze, to jest czas. Dlatego, że po prostu trzeba poświęcić sporą ilość czasu, żeby takie relacje pielęgnować. To nie jest proste. Ja akurat na przykład ostatnimi czasy trochę zaniedbałem swoich część znajomych na rzecz innych znajomych, ale po prostu no tak wyszło. Trzeba będzie coś z tym zrobić. Mam trochę wyrzutu sumienia, ale będę miał teraz większą ilość czasu, żeby móc te relacje troszeczkę poprawić. Bo niestety ilość czasu w ciągu doby jest ograniczona i trzeba czasami wybierać, co chcę teraz robić, ale relacje pomiędzy rodziną, waszymi przyjaciółmi, znajomymi, dziećmi, rodzicami są mega, mega, mega ważne i też Nie są zarezerwowane dla bogatych. Czwarta rzecz to jest żywienie. Czy zdrowe żywienie jest drogie? Ciężko powiedzieć. Drogie są używki. Jakbyśmy zrezygnowali z używek, to by się okazało, że mamy na dobre jedzenie. Mamy na zdrowe jedzenie. Często niezdrowe jedzenie wcale nie jest tańsze niż zdrowe jedzenie. Tutaj oczywiście temat nie jest taki prosty, ale w tych miejscach, gdzie ludzie żyją długo, po pierwsze, je się dużo owoców, przede wszystkim je się dużo warzyw, je się sporo owoców, je się dużo ryb, czyli zdrowych tłuszczy. My mamy dostępne te żywienie, które oni mają. My mamy to w sklepach, więc nie jest to też trudne i jest to dostępne dla każdego, więc warto to zadbać. Powiem Wam, że samo myślenie o Ikarii, w której byłem ponad rok temu, mnie rozgrzewa, bo naprawdę teraz w Polsce jest specyficzna pogoda. Oczywiście jest mega zimowa pogoda. Nie zapominajmy, jest połowa grudnia, więc tak naprawdę mamy jeszcze jesień. Ja nie pamiętam, że w grudniu było aż tak dużo śniegu. Przyznam, jest to klimatyczne. Fajnie, jakby na święta został ten śnieg. Byłyby to mega klimatyczne święta. Prawdopodobnie tak nie będzie. Ale myślenie o Grecji, myślenie o Ikarii bardzo mocno mnie rozgrzewa, więc rzucę w ogóle nawet wam jakieś kadry w ten materiał, żeby was też troszkę to rozgrzało.
Tutaj jest woda, wypływa sobie, jak widzicie, spod tego kamienia i takich miejsc jest kilka. I ta woda widać, że zostawia taki czerwony, wiesz, kolor na skałach, no nie? To jest ta woda radioczynna. Więc tutaj ona się miesza z wodą morską i naprawdę jest dość ciepło, bo może być około 300 stopni. A ta woda wypływa kilkadziesiąt, ponad 50 nawet. Bardzo ciekawe doświadczenie, muszę powiedzieć. W niektórych miejscach woda naprawdę gorąca. I fajnie popływaliśmy sobie, ponurkowaliśmy sobie troszeczkę w maskach i na różnych głębokościach, bo tak po prostu fajny widok takiej wydostającej się gorącej wody z podziemi, z takimi bąbelkami i bardzo fajnie to wyglądało. No i oczywiście masa rybek, mniejszych, większych. Myślałem, że trochę za gorąco takich rybek jest, jak jest około 40 stopni woda, a to okazuje się, że wręcz przeciwnie.
Oprócz tego, już nawet nie w kontekście, słuchajcie, Blue Zone, ale ogólnego zdrowia, bardzo ważne jest po prostu zdrowie psychiczne. I na przykład tutaj super wypadają medytacje, wypada zarządzanie stresem bardzo dobrze, więc fajnie byłoby zainteresować się treningiem mentalnym i troszeczkę na tym opracować, dlatego że już pewnie będę wam to miliard razy powtarzał, będę wam to mówił naprawdę wiele razy, że my potrzebujemy różnych narzędzi, które będą nas wyciszały, dlatego że po prostu w nas i dookoła nas jest za dużo informacji, jest za dużo bodźców i trzeba mieć narzędzie, które będzie troszeczkę pomagało nam po prostu radzić sobie z tym wszystkim.
Zazdro panom, lubię biegać zimą. Jak tylko po prostu się wykuruję, to też po prostu wskakuję w buciki do biegania i sobie będę biegał. Będę sobie biegał z gołą klatą zimą. To będzie dobre. Nie mogę się doczekać. Słuchajcie, i to był koniec. Więc zobaczcie, to są rzeczy, to jest duża część rzeczy, która jest dostępna dla wszystkich, jest dostępna dla każdego. Wystarczy poświęcić trochę czasu na to, chęci zaangażowania i naprawdę możecie mieć fajne, długie i szczęśliwe życie. Nie mówiłem o wielu rzeczach, które jakby są sprawdzone i są badania na to, że one potwierdzają poprawę jakości życia, zdrowia i zwiększają możliwości długiego życia, czyli korzystnie wpływają w tak zwanej długowieczności i na przykład jest to trening adaptacji na zimno. Jest śnieg, jest mega zimna woda, jest zimne powietrze. To jest też dobry materiał, dobry temat na kolejny materiał, dlatego że mi się zdarza bardzo często w zimę robić różne te treningi związane właśnie z zimem. Czy to, wiecie, tarzanie się w śniegu, czy to właśnie bieganie z gołą klatą, czy to właśnie morsowanko, czy ewentualnie robienie rannych prysznicy zimnych. I to rzeczywiście bardzo dobrze na mnie wpływa. Przyznam szczerze, że ostatnio tego nie robiłem i może dlatego po prostu mam delikatny spadek energii. Dajcie mi koniecznie znać, jak to jest u Was, jak to jest u Was w kontekście tych rzeczy, o których mówiliśmy sobie dzisiaj, w kontekście właśnie długiego, zdrowego, szczęśliwego życia i ewentualnie nad czym warto było pracować. Ja trzymam za Was kciuki, trzymam te kciuki za siebie i życzę Wam zdrowego, długiego i szczęśliwego życia. Słuchajcie, jeszcze zapomniałem o dwóch rzeczach właśnie związanych z Ikarią i związanych z tymi obszarami. To jest tak, że tam ludzie dużo piją, ludzie tam się dobrze nawadniają. Po pierwsze piją dużo ziółek, dużo ziółek moczopędnych. Na Ikarii rośnie bardzo dużo różnych ziół i oni po prostu wszystko sobie to piją i czyli dbają o swój układ moczowy, bo oczywiście dużo piją, dużo siusiają, więc to też wpływa na regulację ciśnienia krwi, więc to jest ok.
Właśnie szliśmy i był taki piękny zapach ziołowy. W ogóle na całej Ikarii są piękne zapachy, się roznoszą. I prawdopodobnie to tutaj rośnie tymianek. To pachnie jak tymianek.
I jest jedna rzecz, która nie jest do końca ok. Mianowicie piją sporo wina, czy sporo? Piją trochę wina, ale okazuje się, że badania tu niestety nie są po ich stronie, dlatego że nie ma czegoś takiego, jak się okazuje, że jest jakaś dobra ilość, która jest zdrowa dla ciała alkoholu. Nie ma czegoś takiego jak zdrowie i alkohol. To się w żadnym kontekście nie łączy, więc tutaj akurat myślę, że jakby tego nie było, to może by mi się żyło jeszcze lepiej. Dobra, a teraz to już zmykam naprawdę. Trzymajcie się i do zobaczenia.